Myślę, że hejt to jest takie po prostu bycie niemiłym, którego jedynym celem jest y, zrobienie komuś przykrości. Bo ja tak sobie myślę, że czasem też jestem niemiła. Mam wrażenie, że nawet czterdzieści minut temu ktoś mógł odebrać y, pewne moje komentarze za niemiłe, ale zdecydowanie nie był to hejt, bo ja po prostu coś wiedziałam lepiej. Myślę, że trzeba być przynajmniej trochę mądrym, żeby to odróżnić, bo łatwo jest powiedzieć, y, nazwać kogoś hejterem tylko po to, żeby y, po prostu mieć coś z głowy. Także no, myślę, że to się ma w sobie po prostu, że się odróżnia konstruktywną, konstruktywną krytykę od hejtu. Może, może to są jakieś takie osoby y, wstydliwe, które y, boją się właśnie, o, wydaje mi się, że tak, że to jest taka bezpieczna forma sprawienia komuś przykrości, no bo w zasadzie można wtedy wyłączyć komputer i o, i mieć lepszy dzień, bo ktoś ma gorszy.